Zupa z czerwonej soczewicy i papryki. Na początek będziemy potrzebować następujących składników. Zawsze na początku filmiku pokazuję Wam składniki, z których będzie potrawa, a całość, gramaturę oraz cały wpis znajdziecie pod filmikiem. Szukajcie dokładnej gramatury oraz całego wypisu. Ważne jest to dlatego, iż zapisana jest tam również kalorystyka, która jest częścią mojej codzienności, gdyż kontroluję to, co jem. Dla zdrowia i lepszego samopoczucia. Sama potrawa nie jest wymagająca i czasochłonna. Ma również tylko i wyłącznie 281 kalorii za porcję. Na rozgrzane naczynie wylewamy olej. Nagrzewamy i oczywiście smażymy nasze warzywa. Tu będzie dodana cebula, seler naciowy, marchew oraz por. Całość musimy podsmażyć kilka minut, mieszając dokładnie ze sobą składniki. Słuchajcie, ja to za każdym razem powtarzam, ale to jest ważna sprawa, żeby mieszać. Nie tylko po to, żeby nasza potrawa się nie przypaliła, nie tylko po to, żeby uratować garnek, po to, żeby się połączyły wspaniale smaki i aromaty ze sobą. Kilka minut podsmażamy, można ciągle mieszając. Myślę, że około 3-5 minut na delikatnym ogniu, na małym, żeby to za szybko nam się nie przyrumieniło.
Już widzicie, zmieniło kolor z tego względu, że już doskonale było uduszone. Teraz idzie do garka papryka. Czerwona papryka. Zobaczcie, jaki kolor fantastyczny ma nasza zupa. Moje zupy są dosyć treściwe, pomimo tego, że mają bardzo mało kalorii, one naprawdę są gęste oraz treściwe. I można się najeść takim jednym talerzem zupy. Idealne dla dzieci, idealne dla osób pracujących, idealne dla każdego. No chyba że ktoś jest uczulony na jakiś składnik, no to wtedy nie polecam. Następnie dodajemy, podsmażamy chwilkę, tu już minutka, oczywiście mieszamy wcześniej. Znowu wszystko i dodajemy soczewicę. Soczewica czerwona, nieugotowana. Zalewamy całość bulionem. Dodajemy również pomidory. Zobaczcie, jak to wszystko pięknie wygląda. Łączymy ze sobą. Oczywiście troszeczkę podsmażamy. No tak musiałam wziąć na chwilę odejść. Wszystko podsmażamy, mieszamy ze sobą. W smaku przypomina trochę zupę meksykańską, a trochę grochówkę. Takie połączenie dwóch ciekawych zup. Jestem ciekawa waszej opinii, więc jeżeli macie okazję i ochotę, wypróbujcie tą zupę i dajcie mi znać dopiero po spróbowaniu, co o niej myślicie, bo wizualnie to niewiele człowiek może się dowiedzieć. Zalewamy bulionem. Ja tutaj używam bulionu, wywaru z kości, z mięsa własnej roboty, nie kupionych, aczkolwiek zdarza się, że używam czasami kostek. Wtedy sprawdzam skład. Od czasu do czasu można i nic się nie dzieje, uwierzcie mi. Tutaj doprawiamy do smaku. Jeżeli jest potrzeba, dajemy sól, jeżeli jest potrzeba, dajemy pieprz. Tu jak widzicie kręcę małym młyneczkiem i próbuję utrzeć pieprz.
Następnie dodaję sól himalajską. Ciężko chodzi ten młynek. Jak patrzę teraz na podglądzie, wydaje mi się, że bardzo dużo soli. Pamiętajcie, że to jest garnek na 4 osoby, na 4 porcje, więc no nie jest tego dużo. Aczkolwiek wy tą czynność możecie już ominąć, jeżeli nie używacie w kuchni zbyt dużo soli. Chociaż ja też uważam, że dużo tej soli nie używam. Tutaj trzeba już, przykrywamy garnek i gotujemy do miękkości soczewicy. Myślę, że około 15 minut, 15, nawet można powiedzieć 20 minut. Musicie sprawdzić, bo to dużo zależy od garnka. Dosypujemy pietruszki świeżej. Pamiętajcie, przed samym już nałożeniem na talerz, dlatego że zbytnio rozgotowana pietruszka traci swoje właściwości. A to chodzi, żeby dodać smaku, no i żeby te właściwości jednak zostały zatrzymane. Och, zupa smaczna, naprawdę. Dziękuję. No i pora nałożyć i zaserwować najbliższym, a może komuś obcemu. To już wedle waszego uznania. My się zajadamy i wam również życzymy smacznego. Pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście na kanale, zostawcie po sobie ślad, że byliście w formie kciuka lub komentarza. Smacznego, do zobaczenia.